Cześć, żuczki.
Cześć żuczki, dzisiaj znowu jesteśmy na dworzu i dzisiaj sobie przeczytamy bajkę pod tytułem Książę Żaba.
Yy, Książę.
Książę Żaba. W pewnym bogatym i szczęśliwym królestwie żył mądry i sprawiedliwy król. Miał piękną córkę, która niczym się nie interesowała i nieustannie się nudziła. Całe dnie przesiadywała w swoim pokoju wypełnionym lalkami i zabawkami sprowadzonymi z całego świata. Ale nie bawiła się nimi. Na próżno poczciwa niania zachęcała ją do pracy lub zabaw. Znudzona księżniczka nie chciała się niczym zająć. Pewnego dnia, po długich namowach ojca i niani, udała się do pałacowego ogrodu. Usiadła na brzegu sadzawki, w której wesoło pluskały się zielone żaby. Ze znudzoną miną bawiła się złotą kulą. W pewnej chwili kula wypadła jej z rąk. Potoczyła się po brzegu sadzawki i trafiła do wody, a ponieważ była ciężka, bo zrobiona ze szczerego złota, szybko zatonęła. Bezradna księżniczka stała nad brzegiem sadzawki. Rozglądała się wokół, szukając pomocy. Wtedy usłyszała dochodzący z szuwarów dziwny, skrzeczący odgłos. To mówiła wielka, zielona żaba, która obiecywała dziewczynce, że jeśli pozwoli jej zamieszkać w pałacu, jeść z jej talerza, pić z jej kielicha i spać w jej łóżku, wówczas wydobędzie zatopioną w sadzawce złotą kulę. Księżniczka, nie namyślając się wcale, obiecała żabie, że spełni jej życzenia. Zaczarowana żaba dotrzymała więc swojej obietnicy i wyłowiła z sadzawki złotą kulę. Dziewczyna chwyciła kulę i co sił w nogach zaczęła uciekać w stronę pałacu. Ani jej było w głowie spełnić to, co przyrzekła zaczarowanej żabie. Nie wyobrażała sobie, że takie okropne stworzenie mogłoby jeść z jej talerza, pić z jej kielicha i spać w jej łóżku. Księżniczka szybko zapomniała o przygodzie ze złotą kulą i zaczarowaną żabą. Wieczorem razem ze swoim ojcem, mądrym królem, zasiadła do kolacji i za stołem wspaniałe, wspaniale nakrytym złotą i porcelanową zastawą. Dziewczyna jak zwykle była rozkapryszona i znudzona, a podczas kolacji nieustannie ziewała. Bardzo się dziwiła, gdy do stołu przyszedł kamerdyner i oznajmił, że przy ogrodowej bramie pałacu oczekuje na nią jakiś dziwny gość, który żąda natychmiastowego widzenia. Wielkie było zdumienie księżniczki, gdy ujrzała siedzącą na pałacowych schodach dużą zieloną żabę, która przemawiała ludzkim głosem i przypominała o tym, co dziewczyna przyrzekła nad sadzawką w zamian za wyłowienie złotej kuli.
Kapryśna księżniczka z gniewem próbowała odpędzić natrętną żabę. Ta jednak bardzo stanowczo domagała się prawa wstępu do pałacu. Żądała też, by pozwolono jej stawić się przed obliczem królewskim, aby mogła przedstawić swoje skargi słynącemu z mądrości i sprawiedliwości władcy. Choć bardzo rozgniewana, dziewczynka musiała spełnić żądanie żaby. Gdy zjawiły się przed obliczem króla, żaba rozparła się wygodnie na stołku wyściełanym aksamitną poduszką i skrzeczącym głosem opowiadała królowi o przygodzie księżniczki nad sadzawką. Kapryśna i bardzo rozzłoszczona dziewczyna tłumaczyła ojcu, że jej obietnice nie były prawdziwe i że wcale nie zamierza ich dotrzymać, bo ohydna zielona żaba budzi w niej wielki wstręt. Mądry i sprawiedliwy król był bardzo zafrasowany. Martwiło go wielce, że jego córka rzuca na wiatr obietnice i nie chce ich dotrzymywać. Postanowił, że podejmie decyzję sprawiedliwą i mądrą. Zasiadł w sali tronowej z kapryśną córką u swojego boku, a paź wniósł na aksamitnej poduszce zaczarowaną, mówiącą ludzkim głosem żabą. Król rozstrzygnął problem. Żaba zostanie w pałacu, a księżniczka spełnić musi wszystkie obietnice. Tak się miało stać z woli królewskiej. Orszak udał się do sypialni dziewczyny. Tam żaba obejrzała łóżko, na którym sypiała księżniczka, a które teraz miała dzielić ze skrzeczącym zielonym stworzeniem. Król surowym głosem przypomniał dziewczynie i żabie swój wyrok i nakazał, by córka go wypełniła. Księżniczka, choć kapryśna i wiecznie znudzona, kochała bardzo ojca i szanowała go za mądrość i sprawiedliwość. Z pokorą więc zapewniła, że uczyni tak, jak jej przykazał. Potem odbyła się wspaniała uczta. Zaczarowana żaba z radością korzystała z uciech królewskiego stołu. Jadła z talerza dziewczyny i piła z jej kielicha. Księżniczka siedziała przy stole bardzo zasmucona. Nie jadła, nie piła, przyglądała się, jak ucztują król i żaba. Po hucznej uczcie zmartwiona dziewczyna udała się wraz z zaczarowaną żabą do swojej sypialni. Na łóżku, na którym dotąd sypiała sama, wymościła wygodne posłanie z aksamitnych poduszek dla swojego gościa. Nie uczyniła tego zbyt chętnie, ale pamiętała o surowej i sprawiedliwej decyzji swego ojca, któremu przyrzekła posłuszeństwo. Gdy żaba zasiadła na swym posłaniu, przymilnym, choć skrzeczącym głosem powiedziała księżniczce, że nareszcie czuje się szczęśliwa i bardzo prosi, by dziewczyna ucałowała ją na dobranoc. Ta długo się wzbraniała, ale w końcu uległa prośbom żaby i pocałowała ją w zielony pyszczek. Wtedy zdarzył się prawdziwy cud.
W komnacie zabłysło, pogasły świece i w wielkiej jasności ukazał się przepiękny młody książę. Zielona żaba zniknęła na zawsze. Książę, przemieniony przez czarownicę w żabę, odzyskał ludzką postać. Zachwyconej jego urodą księżniczce opowiedział swoją historię i wytłumaczył, że to ona, spełniając wszystkie swoje obietnice i całując go, zniszczyła zaklęcie czarownicy i pomogła mu stać się znowu człowiekiem. Wszyscy mieszkańcy królestwa byli wzruszeni historią młodzieńca. Wkrótce też książę i księżniczka, która zapomniała o kaprysach i nudzie, pokochali się wielką miłością. Sprawiedliwy i mądry król wyraził zgodę na ich ślub. Odbyły się wspaniałe zaślubiny i huczne wesele, na które zaproszono licznych gości z całego królestwa. Do zobaczenia następnym razem.
Papa rzuć.